Wieczór, tutaj Cezary trzynasty. Witam Was bardzo serdecznie. Kolejny zoom, akurat na moim kanale i zapraszam na trzeci odcinek Super Gra, która nazywa się Duck Life Battle. Tak, zaczynamy naszą przygodę z Flappy Hupem. Idziemy. O, jest dla... Do którego pomieszczenia pływamy? Dobra, to tutaj. Tutaj. To wspólne. Dobra, no. Mogę pływać, tak. On będzie chyba patrzeć. Dobra, no to, no to wybieramy nasz bumerang. Hejcie ho, hejcie ho, do przodu by się leciało. Jest! Nie dasz nam rady, nie dasz nam rady. Nie dasz nam, nam rady. A, no to jest złe dla nas. Dobra. No to co by wybrać? No to, no to co wybierzemy? A, tam jest tak nudno. O, a to? No klik, przycisk alarmowy. No to walczymy z nim. O, no ale co ty tutaj masz? Jakąś strzałę? Jest! Ha, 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 ha. Jest. Ha, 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 ha. Nic mi się nie stało, ha, ha. Jest knockout! Nie dałeś nam rady, ha, ha. Dalej, nie zbyt niego tym. Jest specjalista. Ja, ha, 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 ha. No, no to teraz wybierzemy, co by wybrać? To.
Zobaczcie. Zobaczcie. Ta kolega no chce też kupić czekaj. On ma taką samą, taką samą broń. Tylko ma inny kolor oczu. Ma i tylko inne oczy jeszcze. Nic mi się nie stało. Haha. Nigdy mnie nie zbijesz. Nic, nic się nie stało. Haha. Pan. Haha. Wow. Przeczytam tą instrukcję. Jejku, możesz... No, możesz opływać, no bardzo fajnie. O, jak miło, jak miło. Jest, jest ten kolega, taka sama, ale tylko on był tanny. Cześć, koledzy. Jesteście jakieś, jakieś kaczkami. A ja nie mam takiego kostiumu. No, niestety tam jest zamknięte. No dobra, no to idę do studni. O, on ma okulary. Wychodzę, bo tam są krokodylki złowrogie. Wychodzę, bo tam są złowrogie krokodyle. Wychodzę stąd, bo tam są złowo, złowrogie krokodyle. No dobra. No rozpłynę do doju. Ej, bo przecież ja mam własne imię. A ty mi złe, złe rzeczy mi mówisz. No, kolego. Witamy w Egipcie, idzie. Jejku, jak tu jest ponuro. Trzeba mieć okulary, no to... Ej, gdzie są te okulary? Gdzie są te okulary właśnie? Muszę mieć to. Mam tą broń. Jeszcze będę miał okulary. Gdzie one właśnie są? Od są. Dobrze, że mam okulary.
Zobaczę, czy nie ma tego ratownika. Jak, jak kogo znaleźliśmy. Ale przecież go nie ma, ale, mo ale możemy go przejść. Juhu! Dobra.
Woo, ba, ba, ba,
No, idę no tutaj. Idę do tej walki. Idę do tej walki. Nie, nie, ej, bo przecież... A, są trzy udziały w bitwach, ale przecież nie jestem żadną kaczką nieboraczkiem. Jesteś kaczką. A, on jest Steve'em. On nas zaprasza, dlatego nas nazywa kaczką nieboraczką. Dobra. I start. Finish. Co? Tak szybko? O kurde. Finish. O. Aha, aha. Jest! Misja! O. Tak. Tak. Finał. To jest gierka finałowa. Nie bijesz mnie, bo ty też masz... No, co ty tutaj masz? Jakąś kaczkę zabójkę? Jakąś kaczkę z mydła? A, dziwne. Fuj, ona jest bez, dla ciebie, do ciebie beznadziejna.
Goo, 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 goo,
A ja, na, a ja mam tylko... Mm, bumerang jest bardzo fajny. A może to wybiorę. Idę do, idę do, do udziału w, w bitwach do ekipy. Mm. Mm. Mm.
Tak. O nie, znowu nazywasz mnie katką nieboratką. Ty jesteś katką, a ja kurczaczkiem. No, co ty tutaj masz? Jakąś broń? Jest! Teraz! A nic mi się nie stało. Jest! Znowu ta krówka. Bo przecież mam okulary od ekipci. Dlatego muszę je używać. Nic mi się nie stało. Hej, no, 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 hej, damy radę, damy radę i kupimy sobie czekoladę. To dla nas kupimy czekoladę, nie dla niego. Damy radę, damy radę i kupimy czekoladę. I kupimy i wypijemy czekoladkę. Raczej właśnie dla nas kupimy czekoladę. Nie dla niego. Bo on ma, bo on no wciąż nie strzela z bijania. A, a niemu nie kupię, bo on jest taki złowrogi. On jest złowrogiem. Aha. Aha. Dobra. Kto pierwszy będzie miał to? No to ten, no, ten no ma specjalistę. Ma specjalistę. Jest. Nic mi się nie stało. Haha, nic mi się nie stało. <laughs> Jest. Co? Co ty tutaj masz? Makikę do liści? Nie wiem, co to jest. Jest knockout. To sobie gdzieś posunę.
Dobra. Moi drodzy, w tym czasie chciałam się z wami pożegnać i zaprosić was do kolejnych materiałów na moim kanałku. Właśnie do kolejnych filmów. Żegnam się z wami, no. Żegnam się z wami. Cześć, kochani. Do usłyszenia. Bardzo fajnie.